Halo, z tej strony T V, witajcie w Half-Life dwa, bo tak, dzisiaj zagrałem sobie w moda, coś teraz popularnego o nazwie Half-Life dwa P R L osiemdziesiąt jeden mod. To jest gra, która, jakby to powiedzieć, y, y, powód y, dodaje y, Polskę w czasach P R L-u. osiemdziesiąt, tak, tak, Polskę w czasach P R L-u dodaje ten mod, to Half-Life dwa. Y, to jest taki zbiór modów, który możecie sobie pobrać tak, na, w warsztacie Steama. Jak macie grę Half-Life dwa, to możecie sobie pobrać. Łapeczka, komentarz, subik, przepraszam, że mnie tyle nie było. Na, nagrywane to na Twitchu, Twitch T V slash Bonek. Lecimy.
Rise and shine, Miss
O, no, jest git.
Rise and shine.
U.
Not that I wish to imply you have been sleeping on the job.
O Jezu, dzień dobry. Kim on jest?
No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until, well, let's just say your hour has come again.
<laughs> Nie wiem. Jest wygląda jak Putin, nie wiem. Jak ten rosyjski prezydent. No.
The right man in the wrong place can make all the difference in the world.
O. Nie, nie jestem tego człowieka.
No to jak, panie Freeman?
O, tu jest Polski!
Pomożecie?
Tu jest Polski! Ja nie wiem. Tu jest Polski! O kur, w sensie ten, polski ten. Polska ścieżka dźwiękowa, jo pierdo. Dobra, gramy. O chuj, złoto. Punkt wejścia. O, jest zima. Dzień dobry.
I didn't see you get on.
Wiedziałem, jak tu wpadłeś.
This is my third transfer this year. No matter how many times I've been relocated, I
Okej, to jest normalne, dobra. Nie wiem, jak się robi bunny hopa, kuźwa, jestem beznadziejny. Co ja robię swoim życiem, dobra. Mm. Co my tu mamy? O, mam te, jeszcze, mamy jeszcze te pociągi stare.
End of the line.
Poli...
Welcome. Welcome to the city of Warsaw. You have chosen or been chosen to relocate to the most prestigious of all our urban centers.
A I chyba było tu używane.
I thought so much of our beautiful capital that I
Dzień dobry.
This stuff, it's all I have left.
elected to establish my administration here in the Palace of
All right, I'm moving. Jeez.
Sztandar generała w mocnych, pewnych rękach.
Culture so thoughtfully provided by our Soviet benefactor.
Jednak
I've been proud to call Warsaw my home. And so, whether you are here to stay
te napisy to są kurwa jakieś ten. Po co te napisy?
or passing
Ja mogę? A można tutaj polski dać? Nie. Kurwa.
through on your way to parts unknown, welcome to the city of Warsaw.
Were you the only ones on that train?
It's safer here.
Czemu to się tak kręci? What? Więc jak ja nagrywałem ten horror cały Half-Life dwa Alone. Okej. Dzień dobry.
Militia stopped our train in the woods and took my husband for questioning. They said he'd be on the next train.
O, co to jest?
Not sure when that was. They're, they're be nice, though, letting me wait for him.
Pierogi z kapustą i grzybami. Puree.
Welcome. Welcome to the city of Warsaw. You have chosen or been chosen to relocate to the most prestigious of all our urban centers.
Woda sodowa czysta, woda z sokiem.
I thought so much of our beautiful capital that I elected to establish my administration here in the Palace of Culture so thoughtfully provided by our Soviet benefactor.
Rzeczypospolita jego narodu. Makaron. Czterojajeczny. No, ciekawe, ciekawe.
I've been proud to call Warsaw my home.
Yy.
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to
Tu rozkład jazdy jest nawet.
Don't
O, dzień dobry.
parts unknown,
drink the water. They put something in it to, to make you forget.
A,
to the city of Warsaw.
I don't even remember how I got here.
It's on, but they're always...
It's safer here.
więc zrobili nawet rozkład jazdy, patrzcie. Wrocław Główny, Gdańsk, Świnoujście.
You ever see them go? They're always full.
O!
No one...
No dobra.
I see they took your suitcase, too. They can't get away with this much longer. I'm working up the nerve to go on. Jaruzelski? Again? I was hoping I had seen the last of him in Poznan.
Gierlewski.
I wouldn't say that too loud. This is his base of operations.
O!
Wait a minute. Where are you taking me? Me?
Welcome. Welcome to the city of Warsaw.
Ała, ty kurwa, gnoju!
You have chosen or been chosen to relocate to the most prestigious of all our urban centers.
Ty polski pis... Po, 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 po! Po, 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 kurwa.
I thought so much of our beautiful capital that I elected to establish my administration here in the Palace of Culture so thoughtfully provided by our Soviet benefactor.
Poczekajcie, ja sobie, o! Jeszcze tu jest ten taki sekret fajny, poczekajcie. Ja wam zaraz pokażę, hop.
I've been proud to call Warsaw my home. And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome to the city of Warsaw.
A, to nie tu, dobra.
It's safer here.
No. Dzień dobry.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Już ja nie mogę dać, dobra ci. Upa. Dobry. Ale, dzień dobry. No, I'm good.
Nie mogę tego dać. Co my tu mamy? Stan wojenny. Unita Pokolera.
About that beer I owed you.
Aha.
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Spoko, spoko.
Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with Militia Obywatelska. I can't take too long or they'll get suspicious.
Co kurwa?
I'm way behind on my beating quota.
Yes, Barney, what is it? I'm in the middle of a critical test.
O, elo. No ciebie nie zmienili w ogóle. Ciebie nie zmienili.
Sorry, Doc, but look who's here.
Great Scott! Gordon Freeman! I expected more warning.
Jestem Gordonem Freemanem, kurwa.
Yeah, you and me both, Doc. He was about to board the express to Nova Prospect.
Well, Barney, what do you intend?
I'm thinking, I'm thinking.
Co my tu mamy?
Alyx is around here somewhere.
<laughs> Ten Field Time.
She would have a better idea how to get him here.
Well, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay.
O. Żołnierz polski.
Listen, I gotta go, Doc. We're taking enough chances as it is.
Very well. And, uh, Gordon, good to see you.
Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Doctor Kleiner's lab. Oh, man, that's what I was afraid of. Get in here, Gordon, before you blow my cover.
O ja pierdolę, no.
Pile up some stuff to get through that window and keep going till you're in the plaza. I'll meet up with you later.
No, jestem upośledzony, nie mogę wejść po drabinie, no. Dobra, speedrun, ło. O, patrz, patrz, o.
Zwracam się do Was w dniu głęboko zakorzenionym w polskim Wracam się do
Kuźwa, kurwa, Polska, pol...
Dzień
Kuźwa, gnoju.
Tegoroczne święta obchodzimy w warunkach szczególnych. Zdaję sobie sprawę, jak obostrzenia stanu wojennego skomplikowały codzienne życie, jak pokrzyżowały osobiste plany.
No dobra. Cicho, cicho, cicho.
Prawda jednak jest taka, że znalezione ciężary, rygory i ograniczenia są zdecydowanie mniejszym złem niż bratobójczy konflikt, który jeszcze niedawno stał przed naszym progiem.
Ej, kurwa. Gnoju.
W historii Polski nieraz zdarzały się chwile, kiedy trzeba było wybierać nie między dobrem i złem, lecz między złem większym i mniejszym. Dokonaliśmy tego wyboru. Wierzę, że przyszłość sprawiedliwie wybór ten osądzi.
You'll have to wait your turn like everybody else.
Do ostatniej chwili nie rozstawaliśmy się z nadzieją, że środki nadzwyczajne nie będą konieczne.
Nie mogę przybliżać. On nawet mówi jak po... O kurwa, macie, jakie to dobre, ty.
Czyniliśmy wiele wysiłków, aby doprowadzić do porozumienia by niezbędne reformy realizować w drodze procesów ustawodawczych.
Ale ten... Wow, nawet się ślizgam, ty, patrz.
Wierzyłem, że zostanie znaleziona droga do kompromisowego wyjścia z niebezpiecznego kryzysu.
Jo, jakie zajebiste.
Do porozumienia potrzebna jest dobra wola
If I talk to you out here, we're both in trouble.
I'd like to help you, but it's out of the question.
Mamy Pewex, biżuteria, zegarki.
Tej dobrej woli zabrakło. Dziś już wiem, kto jej nie okazał, kto proklamował konfrontację.
Ej, niech ktoś zrobi, kuźwa, symulator P R L-u, kuźwa.
Dowody są powszechnie znane.
Żeby się, żeby można byłoby się zatopić w ten świat, jak to było kiedyś, no.
trzynastego grudnia nie było już innego wyjścia.
To przywieźć na własne oczy, nie?
Obywatelki i obywatele, proces rozpadu państwa został zatrzymany.
Przecież można coś takiego zrobić, robić tak zwane D and D po polskie D and D, nie? W czasach P R L-u, nie? P R L-u, nie? Ej, w sumie to nie jest taki zły pomysł.
This is how it always starts. First the building, then the whole block.
Matko Boska, wi...
Don't worry, they'll find
Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom
Kurwa. Pewne zaufanie, tradycja.
Nasze, to nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo.
On dalej gada, ty.
I nikt nie ma prawa się przyczepić, bo to jest miś społeczny w oparciu o sześć instytucji, który sobie zgnije do jesieni na świeżym powietrzu. Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś.
Żadne potrzeba całego społeczeństwa.
Wiesz, co my robimy tym misiem?
Żadna potrzeba.
Otwieramy oczy i niedowiarki.
Milicjant, szkodników, ja pierdolę, ty. Polski rower? Nie ma polskiego rowera. Ale są jakieś polskie te. O, ty Polska, ty. Dzień dobry. Kurwa.
Oh, I thought you were a cop.
Ło. To jest ten, więc to tylko przemówienia chyba.
Look at him down there.
I told you they'd be coming for us next.
Oni mówią po polsku nawet. Wow. Mimika twarzy jest taka. Dźwięki są takie, patrz. O kurwa. Jakie fajne.
Watch it, will you?
Jezus, mi przypomina Interloper, Boże. Dobra, typie. Ja mogę dać impulsy. <laughs> Mogę troszeczkę im pokrzyżować plany. Nie god, kuźwa. Elo. O kurwa. Ty, bo troszeczkę sobie zaspoilerowałem, dobra. Dobra, to wczytajmy sobie. No gnoju, no. Kraju nasz.
Oh, I thought you were a cop.
He's one of us. I can't take it anymore.
Everything's gonna be okay.
What are we going to do?
We'll think of something.
When is it all going to end?
Don't worry.
Please.
It's all right.
Um, um, dzień dobry. Ale... Ale o co wam kuźwa chodzi, panowie?
Hey, you! In here!
Ale co ty chcesz? Czekaj, panie, bo ja tutaj zwiedzam.
Head for the roof!
O kurwa. O Jezu! Ała, idzie! Um. Ała.
Head for the roof! There's no time to lose!
Milicja, bi... Milicja, milicja, o kurwa, ty. O! Policja, kurwa! Milicja! Masz kuźwa krzesłem. O kurwa. Ucieka. To też nie ma jakichś polskich tych.
Get in here, quick! Keep moving! Head for the roof!
Nie pierdolę. To jest piękne. Dobra. O, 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 o. O. Nie, nie. Ała, postrzelił mnie. Ała, no kurwa.
Dobra, ty, dawaj. Nie ruszać się! Ała! Ała!
Ha! No, you don't!
O, dzień dobry, jak będzie wyglądał Alex? What the fuck? Tak normalnie jakoś.
Doctor Freeman, I presume.
Jestem doktor Freeman, zamknij ryj.
We'd better hurry.
O!
The Vron can be slow to wake, but once they're up, you don't want to
The wrong. I czym było te wrong? Przepraszam bardzo. Ja się muszę to kształcić chwila. The wrong. P R L. The wrong Biennale. Nie ma nic The wrong.
get in their way.
Łe, nie wiem, dobra. Co oni tu mają? Milicja.
Doctor Kleiner said you'd be coming this way. <laughs> I don't think it occurred to him that you might not have a map.
I... Dobra, kim będziesz?
I'm Alyx Vance.
A, tak, jak zwykle.
My father worked with you back in Black Mesa. <laughs> I'm sure you don't remember me, though.
Dobra, kuźwa, nie przedłużaj, nie przedłużaj, tylko jak chcę walki, no.
Man of few words, aren't you?
Dobra, poczekajcie.
Remember him from the T V, our esteemed general?
Ta.
<laughs> Don't get my dad started on Jaruzelski.
Jaruzelski, o.
Through here.
O, patrzcie na to. Kurwa, no. Dwa.
Funny, you showing up on this day in particular.
Dwa. No, nie ma, nie mogę tego zrobić.
We've been helping people escape the city on foot. It's a dangerous route to my father's lab, through the old canals.
Nie mogę tego teraz zrobić.
Today, we're finally on the verge of having a better way.
No dawaj, no, o.
Here, let me buy you a drink.
O, już ja nie umiem tego zrobić.
Oh, and by the way, nice to finally meet you.
Ta, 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 ta. Dzień dobry. Nie, no doktorek ten sam, nie.
Blast that little...
Dobra, G-Man.
Where did she get to? Lamar, come out of there!
Uh-oh, everything
Kurwa mać, dobra, ale ty. Wróć do menu głównego, nie chcę tego już, bo to będzie wszystko stare i tak dalej. Przez kanały teraz. O, apteczka ty.
Help me! Stop! We didn't do
Kurwa, jak poleciał.
They'll be looking for you now. You'd better run. There's nothing else you can do here.
A? Zajebiście. A, ty mam jakąś broń. Ty to jest polska broń? O Boże. Nie poddaj mi się, wronowie. Wrony? Ojej, to ta nawiedzona beczka, ty. Pod klatką mogę się rozglądać. O kuźwa, ty patrz na to, nie? Nawiedzona beczka, nie? Co to pisze? Strzeżenie, ostrzeżenie ogniem. Patrz, jedzie P K P. Jedzie P K P, polskiego... O kurwa!
Minor fracture detected.
Czekaj. Kurwa! Ła! Nie no, dobra, kuźwa, no clip. Nie chcę mi się tego prowadzić. Kurwa! Nie no, świetnie się popisałeś, kurwa, nie? Świetnie się, kurwa, popisałeś. Mogę tak zrobić. Kurwa, nie, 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 nie. Kurwa, no, no, idź, no! Ła. Dobra. Właśnie, to jest taka sztuczka w ogóle. Kurwa mać. Popatrzcie, to jest taka sztuczka, jeżeli się tam nie popatrzycie. O. Kurwa. Polska policja pada na jeden strzał, nie? Myk. Kurwa, jaki speedrun, nie? Patrz na to, nie? O kurwa.
Popatrz, jaki fajny ty, po, po, po. Okej. Pyk. Kurwa, nie, ja jeszcze tego nie umiem robić tak całkowicie dobrze, no. No, chodź tam, kurwa, no. No. Nie umiem, nie umiem, nie umiem, nie umiem. A, czatu nie mam, dobra.
<gasps> God.
Oh god, kurwa.
Guess those sirens are for you, huh? Good thing you found us. You're not the first to come through here by
Ty kurwa jesteś, o, halo.
This is the Freeman. Levron's reckoning has come.
We're just a lookout for the Underground Railroad.
Ty jesteś.
The aid station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
Dobra, co to? Nie mogę, bo nie ma cheatów, no. Kurwa, nie chcę tego gówna.
Be careful. You really can't afford any blows.
No, bur- zrobię wam kuźwa burdel z tu lecimy.
If militia catches you down here, it's bad news for the whole railroad.
Wojtek nie toruje ci tej nocy. Który Wojtek? W mojej urodziny w ogóle, no.
Get going.
Dobra.
Hey, over here!
No. No, bo...
Station twelve, come in.
Kurwa, dobra, kuźwa, będziemy tak... O, no, lecimy. Dobra, kurwa, hop. Nie ma czasu. Kurwa, o, nie no, kurwa, wypierdalaj.
Keep going, friend. That station is ready, but there's others.
Dobra. Okej, no to czekam teraz. A tego nie mogę zniszczyć, bo to jest odpowiedzialne za to. Lecisz! Dobra. Ła! No kurwa, ła! Kurwa! Ła! Dobra, żyjemy. Ła! Mogę sprintować zajebiście! Ła! Kurwa mać. Dobra, ty. Um, e, S V Cheats dajmy. Włączmy sobie Godmoda. Odporny teraz na wszystko, nie? Poczekajmy chwilę, bo tutaj no... O kurwa, o kurwa, o! Dobra, mam. Mm. Dobra. Dobra, nie, nic nie ma ciekawego, no. Czemu tu nie ma... Tu nie ma w ogóle tekstur, lol. Dwa, ty. O, tu jest taki fajny też skrót. O, bo teraz to... O! Jest też fajny skrót, no czekaj. W sumie jak sobie tu ułożycie z tych kostek. O. Na prosto. I nie musicie w ogóle tutaj ten wejść, o. I proszę bardzo, idziemy. To możemy tylko boosta. O, ale tu strzela, ty. Opie. Poczekaj. Eee... No, kurwa, mogliśmy to użyć jako boosta. O, cyk, cyk. Proszę bardzo. Dobra.
O, nawet alarmy są, o, patrz. O, na razie nam to przyjdzie. Mm. Ja nie wiem, co dalej, szczerze. Tu? Tu, dobra. A nie, nie tu, nie tu. Tu, na dole. O. Na dół i to teraz? Nie, na... Kurwa, ja się gubię, no. O nie! Dobra. Nie mogę, no. Nie wiem, co tu się dzieje, kurwa. No, i no znowu tu wróciłem. Dobra, myślę, że tyle skończymy odcinek. E, dajcie znać, jak wam się podoba taka, taka giera. Tak, i co? Trzymajcie się, elo.